O, witajcie moi drodzy. Dawno się nie widzieliśmy. Teraz tylko zobaczycie moje ręce i mój miecz Arweny. Będę rozpakowywał coś, co przyszło właśnie dzisiaj. Właściwie tydzień po zamówieniu, bo 14 października zamawiałem w firmie Book Depository pewną książkę i spodziewam się, jeżeli wszystko dobrze poszło i spakowano mi właściwą książkę, że będzie to najładniejsza pozycja w mojej tolkienowskiej kolekcji. Jestem zachwycony, że książka szła tak krótko, tak szybko. W pewnym momencie zaginęła mi w trackingu, gdzie ona może się znajdować. No ale właśnie przed chwilką zadzwonił pan, który kurier przyniósł mi właśnie tą niezwykłość. Podejrzewam, że będzie to najładniejsza pozycja tolkienowska w mojej kolekcji. Zaraz się o tym przekonamy. Dobrze zapakowana rzecz. Widzimy tutaj pudło z mapą Śródziemia, czyli coś tolkienowskiego. Fajne pudełko. Będę je na pewno używał do jakichś tolkienowskich artefaktów. Na pewno go nie wyrzucę. O, i oto jakaś ciekawa książka. Jakaś ciekawa książka. Pięknie tłoczone. Wspaniały grzbiet. Ja akurat nie torturuję się, nie robię sobie prezentu na gwiazdkę, bo widziałem u niektórych znajomych, że po kupieniu takiej pozycji czekają potem wiele miesięcy. No, jestem szczęśliwy, że mogę dzisiaj sobie tą książkę już otworzyć. A na pewno jej bardzo szybko nie umieszczę na półce, tylko będę się nią starał jak najbardziej cieszyć. Mamy oto kolekcjonerskie, deluksowe wydanie Władcy Pierścieni Johna Ronalda Reuela Tolkiena. Jest to ilustrowane przez samego profesora Tolkiena wydanie, także o tyle też ciekawe. Ja mam trochę wydań Władcy Pierścieni, ale tak eleganckiego wydania deluxe nigdy sobie nie kupiłem i to jest moje pierwsze takie wydanie w mojej kolekcji. Zwróćmy uwagę, jak ten slipcase jest pięknie wykonany. Straszono mnie, że się podobno zdarzają książki z jakimiś błędami, z różnego rodzaju niedoskonałościami, ale tu wydaje mi się, że chyba dostałem odpowiednie wydanie. Leaves from the Book of Mazarbul, czyli to, co Tolkien chciał w pierwszym wydaniu Władcy Pierścieni, aby to tak właśnie w takiej formie było wydane. Mianowicie jakby prawdziwe fragmenty Księgi Krasnoludów zapisanej pismem Cirth po angielsku, pismem Tengwar również. Te fragmenty dokładnie w języku angielskim są potem też przepisane w treści Władcy Pierścieni. No to jest coś pięknego. Nie wiem, czy sobie tego nie oprawię, gdzieś nie dam do ramki na ścianę. Coś pięknego. Wiem, że jest jeszcze tutaj gdzieś ukryty list królewski. Mam nadzieję, że mi gdzieś tutaj on nie zaginął. Jest. To jest też piękna rzecz, popatrzcie. Też nadaje się do ramki, nie do ukrycia gdzieś w książce. Mamy tutaj w języku Sindarin i w języku angielskim, Tengwarem, zapisany list króla Aragorna do rodziny Samwise'a Gamgee. Z kolei no, wiedziałem już, czytałem, że są bardzo ładne, duże mapy. Również można je zapewne oprawić i dać na ścianę. Tutaj mapa całego Śródziemia. Znane mapy oczywiście, ale tak ładnie wydane. Cieszę się bardzo. Kolejna mapa, tutaj będzie to zbliżenie na Gondor. Muszę to otwierać wszystko uważnie, ostrożnie, bo jestem pełen emocji, ale nie chcę też sobie nic zniszczyć. No znana oczywiście mapa, no tutaj w bardzo ładnej, dużej formie. Zawsze podziwiałem tą mapę we Władcy Pierścieni za te poziomice, które też dają nam takie wyobrażenie o plastyczności tych wszystkich form geograficznych. No i sama książka. Widzimy, że okładka projektowana przez profesora Tolkiena. Tak ładnie się to wszystko wpasowuje. Oko Saurona z kocią źrenicą, pierścień, napis tengwarem w języku czarna mowa. Ashnas gturbatuluk, ashnas gimbatul, ashnas trakatuluk, agborcum isi krimpatul. Autograf profesora Tolkiena. Złoty, no, <laughs> jest jak Biblia dla wielu z nas. To jest zaraz po Biblii druga ważna księga życia. Księga pełna ważnych prawd, które Oby nie były nigdy zapomniane, które no tak troszeczkę w dzisiejszej popkulturze starają się różne środowiska pomijać. Akurat mamy głośną sprawę w tej chwili. No, przechodzą do nas takie informacje dotyczące tego, jak będzie wyglądała ekranizacja Władcy Pierścieni Amazona. I no, jesteśmy pełni obaw, ja jestem pełen obaw dotyczących właśnie tego, czy nie zostanie zafałszowana treść tej książki, jej przesłanie, jej filozofia. Tym bardziej, gdy akurat też świeżo ukazała się piękna książka Tolkiena, której redaktorem był mój przyjaciel Karl Hostetter, Natura Śródziemia. Mam nadzieję, że ta książka będzie wydana w Polsce. Wiem, że są prowadzone takie negocjacje. Być może nawet dwa albo więcej wydawnictw rywalizuje w tej chwili ze sobą o to, żeby tę książkę w Polsce wydać. I no, książka, której mottem jakby jest to, żeby ukazać to, co być może Christopher Tolkien próbował troszeczkę ukryć, żeby książki były bardziej uniwersalne, żeby nie zakwalifikowano ich jako literatury ściśle katolickiej, a mianowicie to, co Tolkien pisał, i to widać tam, jest to podkreślone właśnie w Naturze Śródziemia, w ostatnich tekstach Tolkiena dotyczących Ardy, że fundamentalnie u swoich źródeł, u swoich podstaw Legendarium, Władca Pierścieni to jest dzieło ściśle chrześcijańskie, katolickie. Jego etyka, pewne elementy metafizyki oparte są na tym, co było takie bardzo drogie profesorowi Tolkienowi. No, trudno, żeby ktoś, kto żyje tymi treściami, które wypełniają jego życie i nadają jemu sens, aby to nie znalazło się w jego książkach. No nie są to na pewno proste, łatwe rzeczy do przyjęcia dla osób, które akurat tych wartości nie dzielą albo ich nienawidzą, a lubią Tolkiena. No ale tu właśnie jest ten fenomen też tych książek, że one są napisane tak uniwersalnie, że te treści, one wsiąkają, to kiedyś Tadeusz Olszański tak ładnie napisał, wsiąkają jak miód w chleb. Ten chleb jest bardzo smaczny, chociaż miodu nie widzimy, ale właśnie warto pamiętać o tym, że jest ten miód, prawda? I skąd ten miód się wziął. No, jestem bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy z zakupu tej książki. Ją, słuchajcie, można kupić, jak się dobrze wypatrzy, cena podstawowa to tak mniej więcej 800 zł. Mnie się udało ją kupić za więcej niż 500. Ale wiem, że można ją kupić za 390 zł, jeżeli się odpowiednio poszuka w internecie. No jest piękne pudełko, jest piękna obwoluta, piękna, nie wiem jak nazywa się po polsku, podpowiecie mi w komentarzach, pudełko. I to wszystko. Dziękuję Wam bardzo.